Dobrze, że tego nie widziałeś, ja pierdolę.
O, nie, nie! Przerwa taktyczna, przerwa taktyczna.
Kurwa! Pięciu tu jest! Co ty robisz?
Rozlałem picie, debilu. Tak nie wiem, z 10 cm od komputera. By się polał po całym motherboardzie, po całej grafie. Ale by było super, co?
No.
Ale by było, ty.
Patrzyłem sobie na Steam Market, to normalnie.
No bo na markecie no chuj.
Aha, aha, na markecie.
Droższe rzeczy. Tam jest fee wiele.
Aha. Na jedną rzecz w grze to chyba bym kurwa nie wydał.
Tam.
No, jak mi się znudzi, to sobie sprzedam i kupię inną, no bo w ogóle.
No to jest to, że to jest cały czas w obiegu, nie? I możesz.
No. Takie fioletowe pod cały ekwipunek w sumie pasuje. To tym bardziej.
A trafiłeś kosę?
O nie.
A wy mordy nie możecie zamknąć, ja pierdolę.
<laughs> Właśnie, pierdolimy.
Nic nie słyszałem, nie?
Your motherfucker.
<laughs>
No co on bije? Zabiję go.
Suck my dick.
Zająć się na
No to będą trollować.
Speak England, kurwa jebana. Strzela w moje zwłoki, on jest jakiś psychicznie chory.
O.
<laughs>
Teraz tylko broń się rusza. Patrz.
Bez kitu, no. Trzęsą ci się ręce.
Kurwa. <laughs> Zrobiony.
Nie bój się, nie bój się. Pod oknem jest. No Boże!
Chair, last chair.
Zamknij mordę, kurwo ty. Ale piękny wieczór, kurwa.
Tego premiera.
Dawid, bij rangę w końcu.
No ale samemu się nie chce, jakby to był jeden mecz, to spoko, ale jak ja odpalam, kurwa, i jest jakieś vertigo rozjebane, to mi się nie chce, nie?
No.
Nie ma banu za to. Oła! Oła!
Mama, raszują!
Ale się kręci. Ło!
O.
O!
Że go tam nie obił.
<laughs> Bo mnie blokujesz.
A.
A ty się kręcisz.
No bo uciekałem.
Trzeba było krzyknąć coś.
Niech ołów przemówi, nic nie będę krzyczał.
Co to było?
O, Marek.
<laughs> O, jest, schody, schody, na lewo, na lewo, Puzon! Puzon, debilu!
Które schody? Które schody?
Ja pierdolę, Puzon.
Marek nie jest za mądry. Kurwa.
Co jest?
Co?
Co to było?
Marek Świder robi jakiś.
Wyszedł, serio.
Chociaż Rusorez. Widzę, że Rusek. Jeszcze ma psa.
Zabić cię, kurwa, zabić cię, zabić cię,
Haha, jesteś po trzasku.
Zabij go.
zabić cię.
Zabić cię,
Szybka odpowiedź, tak czy nie?
O nie no, przechytrzył.
Tak myślałem. <laughs> Ale jesteś żałosny jesteś, kurwa, rozumiesz? <laughs> No zostaw mnie.
<laughs>
Ha, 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 ha.
Jest na midzie na krzesełku.
Pisałem ultra skok jak w tym, jak San Andreas. Hity.
Czemu tej M-ki nie podniosłeś?
To jest walka, stary. Nie ma czasu.
Są tu. B, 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 B. Tu.
Nie, nie.
Co, ładny stek, ale gruby.
Z mlecz.
Jaki to był stek?
Z mleczem. Polędwicy.
Zupa mleczna.
Z mleczem.
Zupa mleczna.
<laughs>
<laughs> Biorę laskę na randkę, jemy zupę mleczną.
Co? Burger.
To jest. Myślę, że było ich tam więcej.
Idę po niego.
Ale to rzuć mi ten, rzuć mi swoją broń. Kurwa. Pierdolona ty, szmato ty.
Rampa, rampa.
<laughs> No kurwa.
<laughs> Patrz to.
No nie, zabił go ktoś. Już go miałem kurwa niszczyć, nie?
<laughs>
O.
Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę.
Niszczyć.
Nic nie widzę.
Ech. Sam heada.
Oho. Bardzo ciekawy.
Już go będziesz wyzywał, że jest cheaterem?
Bo cheatuję.
Kręcącej się krowy.
No ale...
Nie kładę.
O.
Ja pierdolę.
I co?
Kurwa.
I co? Nie cheatuję? Nie cheatuję, kolego?
O.
Czarny chujo? Nie cheatuję? Cztery banie z digla? W biegu? No chujo, chujo.
O kurwa! Aha.
No, nie cheatują wcale. Wcale nie cheatują.
Aha. <laughs> Ale ci zajebał kurwa w locie do pufika.
Na flesu jeszcze.
No, na plecy.
Plecy, plecy.
Plecy.
Nie z tymi na bani, kurwa.
Dla stabilności. Dobra. <laughs>
Nie dostałem tym plecem? Teraz trafię tego smoka na CT. Kurwa mać.
O, to trafiłeś po chuju.
No tu ty strzelasz do nich, co ty robisz?
No strzelam kurwa, no. Myślisz, że ja umiem strzelać kurwa z tego uspa.
A dobra, myślałem, że to Fidola. To masz steka. Pod nogami.
<laughs> Fidol, ty
Kurwa.
Chyba chciał tego.
kurwa. Fidol, kurwa.
Czuję, że zapraszam B.
Jak taka sroka, nie? Leci, kurwa, bo się błyszczy.
<laughs>
Leży.
Na sajcie jest, na sajcie. W smoku.
Defuj. Defuj.
Ej, defuj! On nie masz defa! A nie masz.
Nie mam.
No to puść to, kurwa.
No już za... Kurwa.
Dobrze.
Dobrze, że nie puściłeś, jak powiedziałem, żeś puścił.
Dobra, idź. No idź, kurwa, co ty robisz? Ja pierdolę, no mówi się do ciebie, się kurwa. Się nadajesz, kurwa, do żarcia chrzanu.
Ci chuja, kurwa, i zamknij. Czekaj, patrz co robię, patrz co robię.
Guan, kurwa.
To nie tak!
Dobra, zamknij, zabiłem ich trzech, dacie radę. Mają po 50 pewnie. Nice. Jak ja ich kurwa niby nie obiłem? Przecież oni dostali... Dosłownie rzuciłem w nich granatem.
Chuj. Nie trafiłeś tym granatem nawet w okno.
No i... Nie trafiłem?
Nie.
Nie.
No nie, <laughs> no nie wleciał tam niestety.
Niestety nie.
<laughs>
<laughs> Byłem przekonany, że wleciał.
Możesz rzucić na schody smoka sobie, żeby go odciąć.
No.
<laughs>
No kurwa!
Ninja.
Ja <laughs> Ten kurwa granat był tak dobry, że mnie rozśmieszył.
Nie słucham się więcej ciebie. Ratowany jest.
No jest nawet zajebany. O, ale poleciałem, ty. <laughs> Ja pierdolę.
Kurwa.
Wow, ale to jest pyza. Króciutki.
Ale nabity pak strzelił.
Ale śmierdzi jak duży. Dobra, wpierdalam się tam na pełnej kurwie. Nie spodziewałem się tego. Ale to kurwa jedna. Ale to kurwa druga.
<laughs>
A skończyło mi się ammo. <laughs>
To remis zajebaliśmy na koniec i...
Vertigo?
No.
Kto to dał?
Słuchaj, no przecież co ty słyszałeś czy nie? Mówiliśmy, że dawaj Vertigo.
Wy jesteście pierdolnici? Czy to jest tak rozjebana ta mapa?
Ty aż 4 osoby nie zaakceptowały, więc nie tylko ty tak uważasz.
<laughs>
<laughs>
No mogło tak być, ale ziom był kurwa odpalony na 300%, nie? Miał WH, bota i nie wiem. Cheata na pieniądze pewnie.
I kifa też miał.
I HIV-a, no. Miał WH, HIV i AB.
I ABS, kurwa.
Tak. I UDT, kurwa, i CPK.
A gdzie ten kurwa Joker jebany w pizdę? Zajebiste inferno, kurwa.
No ja też nie lubię Inferno.
Zamknij śmieciu.
O, ale salto zajebałem.
<laughs> Ale salto.
Ale
<laughs>
No, chłop podobnie strzela jak ja z koła.
A w ziemię celuje.
Aim lower.
Strzeli mu kurwa dosłownie w stopę. No kurwa! Na midzie!
Ja pierdolę.
Co ten żółty kurwa? A ty jesteś żółty, co ty kurwa robisz?
To! Co powtórkę zobacz.
No co kurwa powtórkę zobacz.
Robiłem. Doszedłem tam dopiero.
<laughs> Nie no, skurwysynu.
Co miałem tam? Bunny hopem skoczyć?
Raszuj kurwa, zawko.
Kurwa!
Na chuj tam idziesz?
Bo ten mołotowa pod nogi. No i chuj, dzięki.
<laughs> Start był kurwa.
No jest.
O, ale dostałem na pizdę idealnie flesza.
Co jest?
Dosłownie kurwa przed oczami mi wyjebał.
Kontuję, jest głupi? No w ogóle.
No on jest rozjebany, kurwa Rusek no nie wytrzymam.
Dobra, czekaj. Time out, please.
<laughs> Time out please.
Dajcie time. Dajcie, kurwa.
<laughs> Trzeba ich totalnie rozjebać.
No. Trzeba, trzeba.
Dobra, nie gram. Nie chce mi się. Nie będę kurwa czekał na ciebie 20 minut, człowieku. Ja muszę do roboty zaraz iść, a ty kurwa jakiegoś bossa bijesz w Skyrimie.
My na ciebie czekaliśmy 20 minut teraz.
Bo kurwa jadłem śniadanie. Co poradzę.
Ale uznał, że mi zapierdoli za całe HP.
Dobra, zamknij mordę, kurwa jeba. Nie wkurw mnie.
Ale spokojnie, no co wy, chłopaki.
Grzecznie kurwa.
No bo to kurwa jebana jest bita.
Dobra kurwa. Spokój.
Taka prawda.
Puszczaku.
Spuszczak. <laughs> Przystojniaku. Dropniesz? Dzięki. No kurwo! Co to jest?
<laughs> Bardzo dobra broń. Teraz ty jesteś biedny, jak za...
Zaraz ci totalnie przez przypadek wypierdolę seryjkę w plecy, nie? Z tej dobrej broni.
<laughs>
No kurwa! O! <laughs> Ale jumpscare, ja pierdolę. Co jest? <laughs> Dobra, full skupka szmiot, bo kurwa znowu zrobią nam ten 8-1 i mi się nie będzie chciało grać już.
A. Napisałem do Mazurka kurwa godzinę temu, czy będzie wieczorem. W chacie. Napisał mi tak. Przed chwilą mi odpisał. Będę później, jestem teraz.
O?
<laughs> Zabrzmiało bardzo, bardzo jakoś kurwa filozoficznie.
Bo coś
<laughs> No trochę tak.